Dzień dobry. Szanowny Panie Marszałku, szanowni pa- panie posłanki i szanowni panowie posłowie, Wysoka Izbo. Mam zaszczyt przedstawić Państwu obywatelski projekt y, ustawy o zmianie ustawy o sposobie ustalania najniższego wynagrodzenia zasadniczego niektórych pracowników zatrudnionych w podmiotach leczniczych. Jestem pielęgniarką i my, pielęgniarki i położne, towarzyszymy człowiekowi od narodzin aż do śmierci. Jesteśmy obecne w każdym zespole medycznym, który zajmuje się pacjentem. Pacjentem, którym jutro może być każdy z nas. Pacjentem, którym może się stać każdy członek waszej rodziny. Żona, mąż, dzieci, rodzice, wnukowie. To oczywiste. To, co nieoczywiste, to fakt, że nasza praca to nie tylko pobieranie krwi, robienie zastrzyków, zmiana pampersów. Jak powszechnie się wydaje, bo tak postrzegana jest nasza praca. Bez nas nie zostaniecie Państwo zoperowani, bo to my przygotowujemy bloki operacyjne do operacji, to my asystujemy przy znieczuleniach pacjentów, to my podajemy narzędzia do operacji. Również my przygotowujemy pacjenta w oddziale do tego zabiegu. Podłączamy ECMO, dializatory, pompy infuzyjne, respiratory, zakładamy cewniki, robimy E K G i jeszcze wiele innych czynności, o których tutaj trudno je wszystkie wymienić. To my obsługujemy wszystkie urządzenia podtrzymujące funkcje życiowe i monitorujemy parametry życiowe. To nie jest łatwa praca. Wyobraźcie sobie Państwo, jak pobrać krew u wcześniaka, który, który waży pięćdziesiąt deko, u którego naczynia krwionośne są cienkie jak włos.
To my leczymy rany i ratujemy pacjentów przed amputacjami. To my, położne, jesteśmy z ciężarną kobietą na każdym etapie ciąży i porodu. Ratujemy życie z naprawdę ciężkich przypadków, a także towarzyszymy człowiekowi do ostatniego jego tchnienia, bo to pielęgniarka zostaje z chorym do samego końca jego życia, kiedy zaprzestajemy uporczywej terapii. Sami widzicie, że to my właśnie, pielęgniarki i położne, jesteśmy przy pacjencie na każdym etapie jego życia i w każdej chwili gotowe na niesienie pomocy. Towarzyszymy wam przez całe życie. Stanęłyśmy także na pierwszej linii frontu w okresie pandemii i ponad dwieście z nas zapłaciło najwyższą cenę, cenę życia. Niesiemy pomoc, bo to jest właśnie nasze zadanie. Bez względu na warunki, zawsze jesteśmy gotowe do działania. Dziś to my potrzebujemy Państwa pomocy. Dziś to my liczymy na Państwa głosy i na Państwa działanie. Jest nas mało, o wiele za mało. W Polsce na tysiąc mieszkańców przypada pięć pielęgniarek. Średnia unijna to ponad dziewięć. Ze średnią wieku pięćdziesiąt cztery lata jesteśmy także najstarszą grupą zawodową wśród zawodów medycznych, co sprawia, że ta statystyka w najbliższych latach będzie się pogarszała. W roku dwa tysiące trzydziestym, czyli za niespełna siedem lat, aż sześćdziesiąt pięć procent pielęgniarek i sześćdziesiąt procent położnych osiągnie wiek emerytalny i zatrudnianych będzie w wieku uprawniającym do przejścia na emeryturę. Już dziś osiemdziesiąt tysięcy pielęgniarek, to jest jedna piąta, pracuje w wieku emerytalnym. Co by było, gdyby te osoby nagle zdecydowały, że będą korzystały z swoich uprawnień? System ochrony zdrowia runie. A wtedy wy, my również, jako pacjenci zostaniemy bez pomocy. Bo system nie ma szans działać bez pielęgniarek. Tymi słowami wstępu, przepraszam bardzo, Brakuje nam młodych w naszym zawodzie. Otwieramy nowe szkoły i to jest fakt. Kształcimy młode pielęgniarki, pielęgniarzy, położnych. No i tutaj statystyki już biją na alarm. Tylko sześćdziesiąt procent absolwentów podejmuje pracę w ochronie zdrowia. Jeszcze mniejsza ich liczba pracuje w publicznych podmiotach, a jeszcze najmniejsza chce pracować w oddziałach szpitalnych. Reszta trafia do prywatnej opieki zdrowotnej, emigruje czy ucieka do innych, bardziej perspektywicznych zawodów i działa w kosmetologii. Bo pielęgniarstwo to niezwykle trudna praca, satysfakcjonująca, lecz trudna i odpowiedzialna. Na dwunastogodzinnym dyżurze średnio pokonujemy około dwudziestu kilometrów, a często, ostatnio bardzo często zdarza się, że z jednego dyżuru idziemy na kolejny. Dźwigamy ciężary, pacjentów, sprzęt medyczny, a te fizyczne obciążenia to nie wszystko. Olbrzymia odpowiedzialność, presja czasu wynikająca z zbyt małej liczby personelu medycznego, narażenie na czynniki biologiczne i fizyczne w miejscu pracy, konieczność bycia nieustannie czujnym powoduje olbrzymie przeciążenia psychiczne i stres. Nierzadko prowadzi do wypalenia zawodowego. Takie warunki pracy odbijają się na naszym zdrowiu. Przeciętna Polka żyje osiemdziesiąt dwa lata. Przeciętna pielęgniarka, dane z ZUS, żyje sześćdziesiąt dwa lata. Ta ciężka praca powoduje, że żyjemy często dwadzieścia lat krócej niż kobieta w Polsce. To praca wykańczająca fizycznie, psychicznie, dlatego niewielu młodych ludzi pisze się na taką pracę i jeszcze dodatkowo nie ma określonej jasno ścieżki awansu zawodowego i rozwoju zawodowego. Szanowni Państwo, szanowne panie posłanki, szanowni panowie posłowie, tymi słowami wstępu pragniemy pomóc Państwu zrozumieć, dlaczego tu jesteśmy. Nam nie chodzi jedynie o pieniądze, bo to ciągle wybrzmiewa. To naprawdę trudna, wyczerpująca praca i jak każdy chcemy, aby była uczciwie ceniona.
A, nie, a tak w tej chwili nie jest, co uderza w nas wykonujących zawód i w młodych, którzy nie są zainteresowani wykonywaniem tej pracy. Uniwersalny system wynagradzania na całym świecie oparty jest na dwóch elementach. Kwalifikacjach nabytych w drodze edukacji, jak również umiejętnościach, które wynikają z doświadczenia zawodowego. Postęp medyczny jest tak ogromny, że wykształcona, doświadczona pielęgniarka położna to warunek bezpieczeństwa pacjentów, czyli nas wszystkich. Jak to możliwe, że do dziś, mimo wielu obietnic kolejnych ministrów zdrowia, nie mamy określonych kompetencji pielęgniarek uwzględniających wykształcenie i doświadczenie zawodowe? Dziś kwalifikacje na danym stanowisku określa pracodawca, który często walczy o przeżycie podmiotu e, słabo finansowanego, którym kieruje i oszczędza na wszystkim, na czym się da, a przede wszystkim oszczędza na pracownikach. Jeśli nie stać go na zatrudnienie magistra ze specjalizacją, wpada na pomysł, że obniży wymagane kwalifikacje tak, żeby miał z czego zapłacić, a że obowiązki dla tej osoby pozostają takie same, jak były, no to tylko szczegół. Po co więc wydajemy publiczne pieniądze na kształcenie i systematyczne dokształcanie pielęgniarek, skoro go nie bierzemy pod uwagę, kształtując wynagrodzenia? Czy jest możliwe, że pielęgniarka, specjalistka zapomni swoją wiedzę, ratując pacjenta? Nie, to nie jest możliwe, bo mamy obowiązek działania na rzecz dobra pacjenta i wykorzystywania swoich najwyższych umiejętności. Pogłębia się degradacja zawodu pielęgniarki i położnej. Nieprzestrzegane są normy zatrudnienia. Bezcelowe w takiej sytuacji stają się działania mające zachęcić młode osoby do wchodzenia do zawodu pielęgniarki i położnej. W badaniach dotyczących zaufania społecznego zawód pielęgniarki położnej plasuje się na podium. Ale rodzice pytani o przyszłość swoich dzieci niestety nie wskazują jako wymarzonego zawodu zawodu pielęgniarki położnej. Odpowiedzmy sobie dlaczego.
W obecnej sytuacji liczba nowych kierunków medycznych nie będzie żadnym rozwiązaniem, o ile młode osoby nie będą widziały możliwości rozwoju zawodowego. Po tych studiach, które podejmują i postrzegały przyszły zawód jako atrakcyjny. Obywatelski projekt ustawy, który prezentujemy Państwu, nie jest remedium na wszystkie bolączki i problemy, ale jest kołem ratunkowym wskazującym na minimum koniecznych zmian. Bez zmian, które będą rozwijały i wspierały naszą grupę zawodową, nie będzie poprawiała się jakość opieki nad pacjentem, co też przełoży się na brak możliwości zapewnienia mu właściwej opieki. Demografia kraju jest nieubłagalna. Polacy to najszybciej starzejące się społeczeństwo w Europie. U sześćdziesięciolatków występuje wielochorobowość, a to generuje zwiększone zapotrzebowanie na usługi medyczne, a szczególnie na opiekę pielęgniarską. A zapewniamy ją my, wykwalifikowani eksperci medyczni, specjaliści, pielęgniarki, pielęgniarze, położni. Po pierwsze, konieczne jest stworzenie systemu uwzględniającego realnie posiadane kwalifikacje i wiedzę wynikającą z doświadczenia oraz minimalizującą różnice w wynagrodzeniach, tak zwane kominy płacowe, które w tej chwili powstały. I nie znajdują one realnego potwierdzenia w wykonywanych obowiązkach. To zmotywuje nasze środowisko do podnoszenia wiedzy, która przecież jest niezbędna w tym zawodzie, oraz zachęci przede wszystkim młode osoby nie tylko do kształcenia się na kierunkach medycznych, ale do pozostawania w zawodzie i pracy w publicznej ochronie zdrowia. Pozwoli także kontynuować pracę doświadczonym pielęgniarkom i położnym oraz przekazywać wiedzę młodszemu pokoleniu. To zawód mistrza i czeladnika. Celem dziś musi być stworzenie warunków do płynnej wymiany pokoleniowej, co ze względu na starzejące się społeczeństwo powinno stać się priorytetem kolejnych rządów. To gwarancja bezpieczeństwa dla polskich pacjentów, czyli nas wszystkich, bo każdy z nas jest lub będzie pacjentem. Po drugie, konieczne jest, aby postulowane zmiany nie były tylko na papierze, ale żeby za nimi szły odpowiednie gwarancje finansowe. Pytam, czy więc nasze postulaty są na wyrost? Ustawa w dzisiejszym kształcie generuje degradowanie i dyskryminowanie, o czym świadczy coraz więcej wygranych spraw przez pielęgniarki w sądach pracy. Tylko czy miejsce pielęgniarek jest na salach sądowych?
My wolimy być na salach chorych z naszymi pacjentami, a waszymi bliskimi. Szanowni Państwo, na zakończenie pragnę was zapytać, czy kiedykolwiek zamykaliście worek ze zwłokami? Czy kiedykolwiek widzieliście człowieka duszącego się własną krwią? Czy kiedykolwiek zostaliście poturbowani przez osobę, której nieśliście pomoc? Czy kiedykolwiek ktoś patrzył wam głęboko w oczy i prosił, abyście nie pozwolili mu umrzeć? Lub wręcz przeciwnie, błagał o uwolnienie od bólu i chciał odejść? Czy kiedykolwiek informowaliście kogoś obcego o śmierci jego najbliższych? Czy kiedykolwiek czuliście zapach psującego się ciała ludzkiego? My znamy te wszystkie uczucia. One są częścią nas. Więc proszę, nie mówcie, że chodzi nam tylko o pieniądze. Nam chodzi o jakość naszego działania, o bezpieczeństwo i zadowolenie pacjentów. Jeśli jednak nie macie odwagi podnieść ręki za obywatelskim projektem, to wprowadźcie nam tachografy pracy. Po miesiącu zamkniemy publiczne szpitale. Liczę jednak, że poczucie odpowiedzialności przezwycięży politykę i wszyscy Państwo zagłosujecie za społecznym bezpieczeństwem i za pacjentami. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję pani przedstawiciel. Bardzo dziękuję. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha pięciominutowych oświadczeń w imieniu klubów i trzyminutowych oświadczeń w imieniu kół. Otwieram dyskusję. Jako pierwsza głos zabierze pani poseł Józefa Szczurek-Żelazko, która przedstawi stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze!